Zacznę jednak od tego, że te obchody każdego roku gromadzą wielu mieszkańców Szczecina, nie tylko tych związanych ze Stocznią Szczecińską. Dziś nawet ulewnie padający deszcz nie przeszkodził w tych uroczystościach. One rozpoczęły się o godzinie dziesiątej mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki, której przewodniczył biskup Henryk Wejman, który podczas homilii mówił bardzo wiele słów na temat wdzięczności, na temat szacunku do tych wszystkich osób, które niejednokrotnie poświęcały swoje życie w walce o wolność, nie tylko swoją, nie tylko swoich współpracowników, ale tak naprawdę wszystkich Polaków. Później te uroczystości przeniosły się tutaj, na plac przed bramą wjazdową do Stoczni Szczecińskiej, bo to właśnie tutaj symbolicznie rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku walka o wolność. Walka, którą próbowano stłamsić, którą próbowano stłumić, ale to się nie udało. Te pierwsze strajki rozpoczęły się w szczecińskiej Stoczni Parnica. Kilka godzin później stanęła kolejna stocznia imienia Adolfa Warskiego. Przez trzynaście dni, trzynaście dni strachu, niepewności, ale także ogromnych nadziei. Każdego dnia, dzień i noc właściwie strajkowało od trzystu do tysiąca osób z wielu zakładów szczecińskich. Ale w skali całego kraju to było siedemset zakładów i ponad siedemset tysięcy osób strajkujących. Miejsce symboliczne za moimi plecami, bo to właśnie w tym miejscu toczyła się ta walka o wolność. Szczecińscy strajkujący stoczniowcy wystosowali trzydzieści sześć postulatów. Większość z nich miała charakter ekonomiczny. Chodziło między innymi o wycofanie, o zaprzestanie podwyżek cen, ale oczywiście o podwyżki emerytur, rent, ale najważniejszym z postulatów była wolność, była możliwość tworzenia wolnych, niezależnych związków zawodowych. I ku zdziwieniu strajkujących władze komunistyczne przystąpiły do rozmów, rozmów, które zakończyły się dla strajkujących sukcesem. Władze komunistyczne zagwarantowały możliwość rejestracji wolnych, samorządnych, niezależnych związków zawodowych, ale także obiecały uwolnienie więźniów politycznych, zapowiedziały zmiany gospodarcze. I to wszystko, ta ogromna radość niestety nie trwała zbyt długo, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku wprowadzono stan wojenny i również trzeba było ponownie walczyć o wolność wszystkich Polaków. Ale po raz kolejny władze komunistyczne, władze P R L musiały ugiąć się przed fenomenem polskiej Solidarności, o czym tutaj w dwa tysiące siódmym roku przed Stocznią Szczecińską, przed tą bramą mówił świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński. Mieszkańcy Szczecina każdego roku pamiętają, pamiętali także i dzisiaj i tłumnie pojawili się tutaj na placu przed wjazdem do stoczni. Było też wiele młodych osób. Część z nich otrzymała stypendia, stypendia ufundowane przez Solidarność, stypendia imienia Longina Komołowskiego za bardzo dobre wyniki w nauce, za osiągnięcia sportowe, ale także za udział w wolontariacie. I było to pięcioro uczniów ze Szczecina, ale także jeden uczeń z litewskiego gimnazjum. Dodatkowo Wręczono również medale z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości i odczytano listy, listy skierowane do strajkujących wówczas w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku stoczniowców ze Szczecina. Listy napisane przez prezydenta R P Andrzeja Dudę i przez premiera Mateusza Morawieckiego. Ale oczywiście najważniejszymi osobami, najważniejszymi gośćmi tych dzisiejszych uroczystości, tych dzisiejszych obchodów byli ci wszyscy, którzy tak jakby było to wczoraj wspominają to, co działo się w Szczecinie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Oni dzisiaj wielokrotnie przypominali tę historię, przypominali czołgi wjeżdżające na teren stoczni i niejednokrotnie mówią, że chociaż zdawali sobie sprawę, że ryzykują własnym życiem, chociaż ten strach był, to jednak dużo większa była nadzieja i chęć odzyskania przez Polaków wolności.